No hej, dwadzieścia lat temu, ponad już, byli lekarze, który, którzy mówili mi, żebym nie biegał, nie pływał kraulem, tylko na plecach, bo mam w kiepskim stanie kręgosłup. Zgadza się, nie był on w najlepszym stanie. W tej chwili nie wiem, jak jest, natomiast sugerowali nawet operację dwadzieścia lat temu. Byli lekarze, którzy przypisali mi lekarstwa na cholesterol, na nadciśnienie młodemu człowiekowi. A nie byłem otyły. <laughs> Ale żaden z nich nie mówił nic o umiarkowanej aktywności, o diecie, tylko po prostu z marszu leki. Gdybym słuchał tamtych lekarzy, to prawdopodobnie w tej chwili byłbym chorym grubasem, a może i kaleką po operacji kręgosłupa. Kto wie? Pamiętaj, najważniejsze, żebyś słuchał własnego organizmu, mądrych lekarzy, stosował się do tych mądrych zaleceń, no i żebyś za bardzo nie obciążał organizmu, jeżeli są jakieś przeciwwskazania. Ale pamiętaj, nie odpuszczaj aktywności. Ja przebiegłem tysiące kilometrów, przepłynąłem też pewnie w tysiącach basenów. I mam się dobrze, a nawet bardzo dobrze. Słuchaj swojego organizmu i rób to, co lubisz. Najlepszego. Hej!